Modlitwa o wschodzie słońca. Panie, do Ciebie wołam o wschodzie słońca. Pomóż mi modlić się i zebrać myśli. Sam nie jestem w stanie. Wewnątrz mnie jest ciemność, ale u Ciebie jest światło. Jestem samotny, ale Ty mnie nie opuszczasz. Jestem małoduszny, ale u Ciebie znajdę pomoc. Jestem niespokojny, ale w Tobie jest pokój. Jestem pełen goryczy, ale Ty jesteś cierpliwy. Nie rozumiem dróg Twoich, ale Ty wiesz, która droga jest właściwa dla mnie. Ojcze w niebie, Tobie chwała i dziękczynienie za spokój nocy. Tobie chwała i dziękczynienie za nowy dzień. Tobie chwała i dziękczynienie za Twą dobroć i wierność, które okazałeś mi dotychczas. Wyświadczyłeś mi wiele dobrego. Spraw, bym umiał przyjąć w pokorze doświadczenia z rąk Twoich. Ty nie włożysz na moje barki więcej, niż mógłbym unieść. Ty sprawiasz, że wszystkie wydarzenia służą jak najlepiej Twoim dzieciom. Panie Jezu Chryste, Ty byłeś biedny i udręczony, schwytany i opuszczony, tak jak ja. Ty znasz całą ludzką nędzę. Ty zostajesz ze mną, gdy nie ma przy mnie żadnego człowieka. Ty nie zapominasz o mnie i szukasz mnie. Chcesz, bym Cię rozpoznał i nawrócił się do Ciebie. Panie, słyszę Twoje wołanie i idę za nim. Pomóż mi. Duchu Święty, daj mi wiarę, która ratuje mnie przed zwątpieniami i przywarami. Daj mi miłość do Boga i ludzi, która tłumi wszelką nienawiść i każdą gorycz. Daj mi nadzieję, która wyzwala mnie ze strachu i zrezygnowania. Naucz mnie poznawać Jezusa i czynić Jego wolę, Trójjedyny Boże. Mój Stwórco i mój Zbawicielu, do Ciebie należy ten dzień. Moje życie jest w Twoich rękach. Święty, miłosierny Boże, mój Stwórco i mój Zbawicielu, mój Sędzio i mój Wybawco. Ty znasz mnie i moje drogi i wszystko, com uczynił. Ty bez względu na osobę nienawidzisz zła i karzesz je na tym i na tamtym świecie.
Tym, którzy szczerze o to proszą, odpuszczasz grzechy, a dobro kochasz i nagradzasz je na tym świecie pocieszonym sumieniem, a w życiu wiecznym koroną sprawiedliwości. Przed Tobą myślę o moich najbliższych, o moich współwięźniach i o tych, którzy czynią w tym domu swą trudną powinność. Panie, zmiłuj się i pozwól mi w tym czasie tak żyć, bym mógł odpowiedzieć za to przed Tobą i ludźmi. Panie, cokolwiek przyniesie ten dzień, niech imię Twoje będzie błogosławione. Amen. Jeżeli podoba Ci się kanał, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, a w komentarzu zostaw intencję, w jakiej chciałbyś się pomodlić.